Cześć, witam Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do kolejnej recenzji routera. Tym razem będzie to router Mercusys MR70X. Tak naprawdę jest to nowość na naszym rynku, ponieważ router miał swoją premierę kilkanaście dni temu. I od razu Wam powiem, że jest to chyba najtańszy router wyposażony w sieć Wi-Fi szóstej generacji, czyli ten nowy standard Wi-Fi, który coraz mocniej wkracza do naszych domów, coraz więcej urządzeń mobilnych jest wyposażone już właśnie tą szybką sieć Wi-Fi szóstej generacji. No i myślę, że już dzisiaj warto pomyśleć o tym, żeby zaopatrzyć się w odpowiedni router, który będzie w stanie obsłużyć nam te urządzenia, wykorzystać pełne ich możliwości właśnie dzięki Wi-Fi szóstej generacji. Sama marka Mercusys, jak może pamiętacie, należy do TP-Linka, czyli do znanego producenta, jeżeli chodzi o urządzenia sieciowe, więc tutaj nie ma obawy o jakość wykonania czy też działanie tych urządzeń. Natomiast dzisiaj sobie sprawdzimy oczywiście, jak on został wykonany, jakie posiada funkcje, jak wygląda panel do zarządzania tym routerem oraz zrobimy sobie kilka testów praktycznych odnośnie zasięgu oraz transferów danych przesyłanych za pomocą tego urządzenia. Na początek oczywiście najważniejsze cechy, jeżeli chodzi o specyfikację techniczną. Za chwileczkę Wam pokażę dokładnie parametry techniczne na stronie producenta. Natomiast tutaj, jak widzicie, to co wyróżnia ten router, to przede wszystkim duża prędkość 1800 megabitów na sekundę, czyli półtora razy szybciej niż w przypadku Wi-Fi piątej generacji, z którego do tej pory korzystaliśmy. I tutaj jeszcze jedna bardzo ważna informacja, jeżeli chodzi o prędkości, w paśmie 5 GHz mamy to 1201 megabitów na sekundę, natomiast w paśmie 2,4 GHz aż 574 megabity na sekundę. Jak może pamiętacie, nie tak dawno przygotowywałem dla Was recenzję routera też z Wi-Fi szóstej generacji, był to TP-Link AX10 i tam, jeżeli chodzi o prędkość w paśmie 2,4 GHz, było tylko 300 megabitów na sekundę, więc tutaj tańsze urządzenie, a oferuje nam lepszą prędkość, więc tutaj pierwszy plus po stronie Mercusysa. Oczywiście mamy tutaj na pokładzie technologię MU-MIMO oraz OFDMA. Mamy też formowanie wiązki, więc tutaj takie najważniejsze technologie się oczywiście znalazły. Za chwileczkę Wam dokładnie, tak jak wspominałem, powiem o specyfikacji technicznej, natomiast teraz może sobie zobaczmy, co otrzymujemy w takim zestawie. Jak widzicie, pudełko jest bardzo duże. To jest charakterystyczne dla marki Mercusys, oni mają takie czerwone, duże opakowania. No i teraz zobaczmy, co otrzymujemy wewnątrz. To jest cały nasz zestaw. Oczywiście sam router, zaraz go rozpakujemy.
Trochę instrukcji obsługi. Jest przewód sieciowy, niezbyt długi, ale jest w zestawie. No i oczywiście w zestawie też zasilacz do tego routera. I tu sobie od razu zobaczmy, jaki ten zasilacz jest. 12 V 1 A, czyli zasilacz 12W, więc myślę, że urządzenie też będzie dość oszczędne, jeżeli chodzi o pobór energii elektrycznej. Spróbujmy go może rozpakować, zobaczymy, jak on wygląda, ten router. Tutaj jeszcze mamy folię. No i tak wygląda Mercusys MR70X zaraz po wypakowaniu z pudełka. Cztery anteny, one są tutaj jeszcze zabezpieczone, jak widzicie, wszystkie folią. Anteny nie są wymienne, nie są odkręcane, są na stałe przymocowane do konstrukcji. Konstrukcja z tworzywa sztucznego. Tak wygląda pod względem designu, jak widzicie, szare tworzywo wewnątrz, błyszczące tutaj na zewnątrz. O, widać już, że dość mocno się palcuje, ponieważ tylko dotknęliśmy go tutaj i już ślady palców pozostają. Natomiast w przypadku routerów nie jest to jakimś dużym problemem. Powiem Wam, że na żywo wygląda znacznie lepiej niż na zdjęciach, więc jestem tutaj już miło zaskoczony, jeżeli chodzi o ten design. Router jest dość lekki, ale myślę, że to nie będzie miało wpływu na jego działanie. Natomiast z tego, co tutaj widzę od spodu, brak tutaj żadnych uchwytów do zawieszenia go na ścianie, więc będzie musiał stać gdzieś na jakiejś półce. I też tutaj nie ma nóżek żadnych podgumowanych. Są to nóżki robiące tylko dystans pomiędzy tutaj routerem, a też na przykład biurkiem czy jakąś szafką. Mamy tutaj trochę otworów wentylacyjnych, więc z chłodzeniem nie powinno być problemu. Od góry też te otwory się znalazły. Logo Mercusys i tutaj widzę z przodu jest jedna dioda informująca nas o działaniu tego routera, czyli nie będziemy mieć informacji na temat sieci rozsyłanej, czy to jest pasmo 2, 4, 5 GHz, nie będzie też informacji na temat podłączonych urządzeń do portów LAN, więc jak widzicie nieco ograniczona funkcjonalność, ale oczywiście to wszystko się przekłada na cenę tego urządzenia. Ten router widziałem w sieci, jest teraz dostępny w granicach 240 gdzieś złotych, być może nawet poniżej tej kwoty go kupicie. Tak więc oczywiście skądś ta cena też musiała się wziąć. No i teraz zobaczmy sobie na tylną krawędź i tutaj też już widać te oszczędności, ponieważ mamy tylko 3 wyjścia LAN, zazwyczaj w routerach mamy 4 wyjścia LANowskie. Na szczęście są to szybkie porty gigabitowe, więc to jest na plus. Wejście LAN, przycisk Reset WPS oraz wejście zasilania. Jak widzicie, nie mamy tu żadnego przycisku mechanicznego do wyłączenia tego routera, więc jeżeli będziemy chcieli go odłączyć od zasilania, to musimy wypiąć wtyczkę lub też wypiąć go z gniazdka.
Nie mamy też, jak widzicie, żadnego złącza USB, nawet takiego wolnego 2.0. No i to jest chyba taki minus, jeżeli chodzi o ten router, ponieważ nie podłączycie do niego jakichś dysków zewnętrznych, czy też na przykład jakichś drukarek i tego typu rzeczy, więc o tym Wam tutaj wspominam. Ok, no tyle jeżeli chodzi o budowę, wykonanie. Teraz może na chwilę się przenieśmy na stronę sklepu, pokażę Wam jego specyfikację techniczną. Jesteśmy teraz na stronie firmy Mercusys, no i zobaczmy sobie teraz najważniejsze cechy routera MR70X. Przede wszystkim oczywiście Wi-Fi 6 generacji, duże prędkości do 1,8 gigabita na sekundę, 4 razy większa wydajność działania dzięki technologii OFDMA i MU-MIMO. MU-MIMO co prawda tylko 2x2 w tym routerze, ale myślę, że biorąc pod uwagę jego cenę i tak cieszy, że mamy tą technologię na pokładzie. Duży zasięg, 4 anteny zewnętrzne o wysokim zysku, to sobie za chwileczkę sprawdzimy już w naszej recenzji. Niezawodna ochrona sieci, jak widzicie, router wspiera nowy standard WPA3, czyli tą najwyższą ochronę, szyfrowanie naszej sieci. Gigabitowe porty Wam już pokazywałem. Ograniczenie zużycia energii. Mamy tutaj zastosowaną technologię Target Wake Time, która pozwala nam na optymalne działanie urządzeń mobilnych, czyli na negocjowanie czasu i częstotliwości wybudzania tych urządzeń, dzięki czemu oszczędzamy baterie w telefonach, tabletach, smartfonach i tego typu urządzeniach. Myślę, że to jest bardzo ważna cecha i ona oczywiście wchodzi w skład tej nowej technologii Wi-Fi 6 generacji. Mamy tutaj redukcję zakłóceń sieci, to jest też nowość, czyli kolorowanie BSS. Zaraz Wam to pokażę w prezentacji. Funkcja Smart Connect oraz mamy też możliwość ustawienia tego routera w trybie punktu dostępowego. No i teraz zobaczmy sobie na te slajdy, które nam tutaj przygotował producent. Szybkość sieci 1,5 razy szybsza niż w przypadku Wi-Fi 5 generacji. I tutaj właśnie pokazana jest ta technologia OFDMA. Zobaczcie, do tej pory routery rozsyłały pakiety w ten sposób, że tutaj każdy pakiet szedł osobno i docierał po kolei do każdego z urządzeń. Obecnie przy zastosowaniu technologii OFDMA i Wi-Fi 6 generacji te pakiety dochodzą równocześnie do wszystkich urządzeń, dzięki czemu ta wydajność sieci jest znacznie większa, przepustowość jest znacznie większa, przez to wszystko działa nam szybciej, sprawniej, bez jakichś tutaj opóźnień. Dodatkowo właśnie technologia MU-MIMO, technologia już znana też z Wi-Fi 5 generacji, natomiast jak widzicie, routery bez tej technologii działają w ten sposób, że router komunikuje się z każdym z urządzeń osobno, drugie urządzenie czeka, następnie z nim się komunikuje, potem z trzecim i tak dalej. Natomiast w przypadku technologii MU-MIMO mamy równoczesną możliwość komunikowania się z czterema urządzeniami. To jest w przypadku tego routera. Oczywiście są też routery z MU-MIMO 4x4 lub nawet 8x8, więc tych urządzeń może być naprawdę bardzo dużo. I kolejna tutaj kwestia, też znana już z Wi-Fi 5 generacji, czyli formowanie wiązki, beamforming.
Urządzenia, które są na skraju tutaj sygnału, do tej pory już nie były obsługiwane, natomiast teraz ta wiązka jest odpowiednio formowana, dzięki czemu ten zasięg jest znacznie lepszy i obsługa tych urządzeń też jest na wyższym poziomie. Technologia WPA3, to już Wam wspominałem. I teraz zobaczcie, jak wygląda właśnie to kolorowanie BSS, bo to też jest nowość, jeżeli chodzi o Wi-Fi 6 generacji. Jak widzicie, wszystkie urządzenia w zasięgu routera są jakby kolorowane na dany kolor. Tak więc nawet jeżeli sąsiad Wasz ma za ścianą podobny router, to jak widzicie, urządzenia, które są w zasięgu obu tych routerów, nie kolidują ze sobą, one po prostu są pokolorowane i każdy z routerów, każde z tych urządzeń wie, że ma się z takim urządzeniem komunikować. To jest też, myślę, atut nowego Wi-Fi 6 generacji. No i kolejna nowość, czyli właśnie to Target Wake Time, TWT słynne, czyli właśnie to negocjowanie czasu wybudzania tych urządzeń mobilnych, dzięki czemu oszczędzamy baterie właśnie w telefonach, tabletach czy też innych urządzeniach mobilnych. To jest też, myślę, że funkcja, którą warto zwrócić uwagę. Funkcja Smart Connect, czyli łączenie działania dwóch pasm, urządzenia sobie samo dobiera, które pasmo będzie najlepsze dla Waszych urządzeń mobilnych. No i tutaj na końcu oczywiście kontrola rodzicielska, sieć dla gości, obsługa VPN, obsługa IPv6, IPTV. Tak więc wszystko to, czego byśmy mogli oczekiwać od nowoczesnego routera Wi-Fi. Tyle odnośnie specyfikacji i tych tutaj prezentacji na stronie producenta. Teraz przenieśmy się do dalszej części naszej recenzji. Tak wygląda panel do zarządzania routerem Mercusys MR70X. Jak widzicie, charakterystyczny dla tego producenta malinowa nakładka, natomiast jej plusem jest na pewno to, że została w pełni spolszczona, dzięki czemu będziecie mieć bardzo łatwą obsługę, zarządzanie tym routerem. Nakładka składa się tak naprawdę z czterech zakładek. Jak widzicie, pierwsza to jest mapa sieci. Tutaj możemy sobie zobaczyć, jakie urządzenia są w danym momencie podłączone do naszego routera, na jakim paśmie pracują, jakie mają prędkość, jeżeli chodzi o tutaj przepustowość. No i możemy też bardzo łatwo dodać któreś urządzenie do czarnej listy, czyli zablokować mu dostęp do internetu. W tej pierwszej zakładce, klikając na ten router, możemy też bardzo łatwo zarządzać na przykład siecią bezprzewodową, czyli włączyć lub też wyłączyć pasmo 2,4 lub też 5 GHz. Możemy też włączyć sieć dla gości lub też ją wyłączyć w odpowiednim paśmie. Mamy też podgląd do wykorzystania zasobu procesora oraz pamięci oraz o urządzeniach podłączonych do złącz lanowskich. Druga zakładka to są ustawienia odnośnie internetu, tak na szybko. Ja mam ustawione dynamicznie, więc nic nie musiałem konfigurować. Natomiast jeżeli macie swoje dane dostępowe od waszego dostawcy internetu, no to oczywiście musicie uzupełnić adres IP, maskę, bramę, DNS-y i tak dalej. Mamy też możliwość tutaj wpisania sobie z palca waszego adresu MAC, jeżeli macie go sparowanego przez dostawcę z jakimś waszym urządzeniem lub też sklonowania go właśnie z urządzenia, z którego korzystaliście. Jeżeli chodzi o trzecią zakładkę, czyli sieć bezprzewodową, tutaj mamy możliwość skonfigurowania sobie tej naszej sieci. Jak widzicie, też bardzo wszystko jest czytelne. Możemy skorzystać z funkcji Smart Connect i wówczas router będzie odpowiednio dobierał sam najlepsze pasmo do naszego urządzenia lub też po prostu korzystać z wybranego pasma, czy to 2,4, czy też 5 GHz. Mogą oczywiście one działać równocześnie oba. No i możemy też sobie zmieniać nazwy tutaj tych sieci bezprzewodowych, zmieniać rodzaj zabezpieczenia i tutaj właśnie możemy ustawić to nowe zabezpieczenie WPA3. No i oczywiście hasło każde może być inne dla sieci 2.4, inne dla 5 GHz też inne. Jeżeli chodzi o sieć dla gości, zobaczcie, może też pracować w paśmie 2,4 lub też 5 GHz. Jeżeli sobie wybierzemy taką sieć, to oczywiście możemy zmienić jej nazwę. Możemy też włączyć dla niej zabezpieczenia. No i tutaj też, jeżeli będziecie chcieli, to możemy ustawić właśnie to nowe WPA3. No i oczywiście jakieś sobie tutaj hasło swoje przypisać. Tak więc jak widzicie, wszystko czytelnie, bardzo funkcjonalnie. No i czwarta zakładka, najbardziej tutaj zaawansowana, jak sama nazwa mówi, zaawansowane. No i zobaczcie, pierwsza tutaj część to jest ustawienia odnośnie sieci, naszego internetu, sieci LAN. Mamy funkcję IPTV. Jeżeli korzystacie z tego, to zobaczcie, domyślnie mamy na pierwszym porcie LAN internet, na drugim też internet, na trzecim mamy właśnie ustawione IPTV. Natomiast oczywiście możemy to w przypadku każdego tego portu sobie wybierać ręcznie i też ręcznie sobie zdecydować się, co na którym porcie ma być podłączone. Również tutaj możemy korzystać z multitask. I co dalej? Serwer DHCP. Tutaj oczywiście ustawiamy sobie, tak jak w każdym routerze, zakres pracy serwera. Myślę, że tutaj nie ma sensu zbyt długo się zatrzymywać. Dynamiczny DNS, mamy funkcję routingu, więc też będziecie mogli sobie z niej skorzystać. Jeżeli chodzi o sieć bezprzewodową, czyli tą drugą zakładkę, tutaj mamy też te wszystkie ustawienia, które już widzieliście przed chwilą. One są teraz tutaj nieco bardziej rozwinięte, ponieważ oprócz tej zmiany zabezpieczeń, hasła i tak dalej, możemy też regulować moc transmisji. Może być ona wysoka, średnia lub też niska w razie gdybyście nie potrzebowali pełnej mocy tego routera. Możemy też sobie regulować szerokość kanału, zobaczcie, 20 lub też 40 MHz. No i możemy też wybrać sobie tryb mieszany. Jak widzicie, wszystkie dostępne tryby od BGN poprzez właśnie BGN AX, z którego teraz będziemy korzystać. Funkcja MU-MIMO, możemy ją włączyć lub też wyłączyć. No i podobnie to wszystko dla pasma 5 GHz, więc jak widzicie, trochę więcej ustawień odnośnie sieci Wi-Fi.
Jeżeli chodzi o sieć dla gości, tutaj chyba są te same ustawienia, więc sobie to pominiemy. Harmonogram sieci bezprzewodowej, czyli możemy sobie włączyć, w jakich godzinach jaka sieć ma być rozsiewana, możemy to wszystko sobie zaprogramować, skonfigurować. Konfiguracja przycisku WPS, tutaj możecie sobie to wszystko skonfigurować, wprowadzić nawet PIN dla urządzenia. Opcja WDS, czyli połączenie WDS, włącz most WDS dla pasma 2,4, jak i dla pasma 5 GHz. Ustawienia dodatkowe to już dla bardziej zaawansowanych użytkowników, zmiana interwałów pakietów, izolacja access pointa, więc tutaj raczej bym nie polecał Wam zmieniać niczego, jeżeli nie macie jakiegoś doświadczenia z tego typu urządzeniami. Jeżeli chodzi o przekierowanie portów, zobaczcie, możemy korzystać właśnie z tej funkcji. Możemy dodawać takie przekierowania, tworzyć, więc tutaj jest wszystko jak najbardziej w porządku. Mamy też port triggering, UPnP, DMS, tak więc tutaj też dla użytkowników, którzy wiedzą, jak to wszystko skonfigurować. Mamy kontrolę rodzicielską, mamy też QoS, co w tanim routerze nieczęsto się zdarza, ale tutaj mamy możliwość właśnie korzystania z opcji QoS. Mamy też zabezpieczenia takie podstawowe jak firewall, jak kontrola dostępu. Mamy też możliwość powiązania adresów IP z MAC-ami, więc myślę, że tutaj pod względem zabezpieczeń te podstawowe wszystkie funkcje zostały zachowane. Mamy też konfigurację, możliwość korzystania z serwera VPN, więc jeżeli będziecie potrzebować z niego skorzystać, to oczywiście będziecie to wszystko sobie mogli ustawić za pomocą tego routera, więc do tego też jest on tutaj przygotowany, przystosowany. Możemy generować certyfikaty, eksportować pliki konfiguracyjne, więc tutaj myślę, że zastosowanie VPN-a jak najbardziej będzie tutaj możliwe i powinno się tam tutaj całkiem dobrze spisywać. Obsługa protokołu IPv6 to oczywiście na przyszłość, jeżeli będziecie chcieli już korzystać z IPv6, to będziecie też mieć taką możliwość. No i ustawienia systemu, aktualizacja firmware'u. Niestety nie ma tutaj aktualizacji automatycznej, możemy sobie tylko wgrywać pliki, które sobie pobierzemy gdzieś wcześniej ze strony producenta. Zapis, odczyt ustawień, administracja, czyli możemy sobie zmieniać hasło do routera, odzyskiwać takie hasło. Możemy też ustawić zarządzanie zdalne routerem. Dziennik systemowy, diagnostyka, ustawienia czasu oraz języka, czyli to OSD wyświetlane na ekranie. Reset, zarządzanie diodami, tak naprawdę tą jedną diodą, czy ona ma się nam świecić, czy też nie, możemy ją włączyć lub też wyłączyć w godzinach nocnych. No i ostatnia zakładka, czyli tryb pracy. Jak widzicie, tak jak wspominałem, router może pracować też w trybie punktu dostępowego, czyli naszą sieć kablową będzie rozsyłał drogą radiową. Tak więc taka funkcja też tutaj jak najbardziej będzie działała, więc do tego MR70X będzie się też jak najbardziej nadawał. Tak naprawdę to jest wszystko odnośnie panelu zarządzania tym routerem.
Teraz już przenieśmy się do testów praktycznych. No i przyszedł czas na testy praktyczne. Na początek chciałem Wam pokazać, jak wypada router Mercusys MR70X, jeżeli chodzi o zasięg sygnału Wi-Fi. Dla porównania, jak widzicie, macie tutaj router Smart-Test. Jest to router, którego na co dzień używam do testów. Jest to TP-Link Archer A9. No i jak widać, pomiar w pomieszczeniu, w którym znajdują się routery, wypada bardzo dobrze. Oba urządzenia, zarówno w paśmie 5 GHz, jak też 2,4 GHz, mają bardzo dobry sygnał, bardzo dobrą siłę sygnału. Te różnice są praktycznie pomiędzy nimi niezauważalne, tak więc tutaj można powiedzieć, że oba urządzenia spisują się bardzo dobrze. Natomiast teraz przenieśmy się piętro niżej do pomieszczenia najdalej oddalonego od routera. No i zobaczcie, tutaj siła sygnału routera Mercusys w paśmie 5 GHz jest lepsza niż w przypadku routera Archer A9. Także tutaj plus po stronie Mercusys. I teraz porównanie w paśmie 2,4 GHz. Tutaj również router Mercusys ma przewagę nad routerem Archer A9. Tak więc jak widzicie, pod względem siły sygnału router Mercusys MR70X spisuje się naprawdę bardzo dobrze. Teraz przejdźmy sobie do testów, jeżeli chodzi o wydajność, przesył danych. Pierwszy test wykonałem w pomieszczeniu, w którym znajduje się router i oczywiście tutaj skorzystałem z programu iPerf 3. Ten program został zainstalowany na komputerze, na laptopie, który jest podłączony przewodowo do routera. Natomiast tutaj jest aplikacja mobilna, na której dokonywałem pomiarów. No i zobaczcie, jeżeli korzystamy z pasma 5 GHz, transfery są bardzo wysokie tutaj w pomieszczeniu, w którym znajduje się router, ponad tutaj 200 megabitów na sekundę, tutaj średnia 213. Natomiast jeżeli zmienimy pasmo na 2,4 GHz, to zobaczcie, jak mocno te transfery nam spadają do 37,5 megabita na sekundę, jeżeli chodzi o te transfery. Tak więc jak widzicie, no rzeczywiście warto korzystać tutaj z pasma 5 GHz, ponieważ jest to tutaj 4 razy szybciej, nawet ponad 4 razy. Teraz przenieśmy się piętro niżej znowu do tego pomieszczenia najdalej oddalonego od routera. No i zobaczcie, jeżeli chodzi o pasmo 5 GHz, tutaj również mamy prędkości na poziomie 45,3 megabita na sekundę. Oczywiście jest to dużo wolniej niż w pomieszczeniu, w którym jest router, więc te spadki prędkości są bardzo duże. Natomiast w przypadku pasma 2,4 GHz praktycznie one się utrzymały na tym samym poziomie, na jakim były w pomieszczeniu z routerem. Natomiast cały czas pasmo 5 GHz jest dużo szybsze, czy znajdujemy się obok routera, czy też znajdujemy się w tym pomieszczeniu oddalonym mocno od routera. Tak więc jak widzicie, Te różnice tutaj też są. Natomiast sam przesył danych w paśmie 5 GHz moim zdaniem jest bardzo dobry, lepszy niż przesył danych na routerze Archer A9, którym też sobie robiłem testy, więc myślę, że pod względem też tutaj tego działania, transferów, szybkości przesyłu danych, ten router Mercusys MR70X bardzo dobrze się sprawdza. Natomiast nie miałem niestety możliwości sprawdzenia, jak działa tutaj to Wi-Fi szóstej generacji, ponieważ na chwilę obecną nie mam żadnego telefonu czy też urządzenia, które by wspierało Wi-Fi szóstej generacji. Jeżeli takie urządzenie u mnie się pojawi, to oczywiście takie testy Wam uzupełnię i pokażę Wam, jak ten router radzi sobie też właśnie z tym Wi-Fi już szóstej generacji. No dobrze, myślę, że dzisiaj to będzie tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję routera Mercusys MR70X. Jak się okazuje, pomimo że mamy do czynienia z routerem mocno budżetowym, to jednak jest to naprawdę niezły router, szczególnie że na pokładzie mamy Wi-Fi szóstej generacji, mamy szybką sieć, jak widzicie, AC 1800 megabitów na sekundę. Tutaj na uwagę zasługuje szczególnie prędkość w paśmie 2,4 GHz, gdzie mamy aż 574 megabity na sekundę i to jest, myślę, że chyba najlepszy wynik routera z WiFi 6 w tej cenie na dzień dzisiejszy. Oczywiście wsparcie dla technologii OFDMA oraz MU-MIMO. Co prawda MU-MIMO tylko 2x2, ale myślę, że w tej cenie i tak nic lepszego byśmy nie znaleźli. Co ponadto, mamy oczywiście wsparcie dla nowego standardu zabezpieczenia naszej sieci Wi-Fi, czyli WPA3 i to jest też plus, jeżeli chodzi o model MR70X. Oczywiście tutaj też atutem w przypadku tego routera będzie wsparcie dla techniki Target Wake Time. To będzie wykorzystywane, kiedy nasze telefony, smartfony, tablety będą już też wspierały sieć Wi-Fi szóstej generacji. Wówczas będziemy mogli oszczędzać energię, baterię w tych urządzeniach właśnie dzięki tej technologii. Tak więc, jak widzicie, router jest przygotowany już do tych nowych standardów, które już niedługo będą obowiązywały. Dlatego też myślę, że jeżeli myślicie teraz o wymianie routera, nie chcecie zbyt dużo na to też wydawać, no to myślę, że MR70X może być dla Was ciekawą propozycją. Co mi brakuje w tym routerze? Przede wszystkim brakuje mi tutaj jakiegokolwiek wyjścia USB, żeby podłączyć sobie jakiś dysk zewnętrzny, czy na przykład drukarkę. Tego tutaj nie znajdziemy, więc to jest na pewno minus. Brakuje też oczywiście jednego złącza LAN dodatkowego, to się też często w domu przydaje. Natomiast nie są to minusy, które miałyby zdyskwalifikować ten router. Oczywiście nie jest to router z technologią, nie wiem, MU-MIMO 8x8, nie ma tutaj jakichś bardzo dużych jeszcze prędkości dla graczy. Natomiast do zastosowań domowych, gdzie chcemy po prostu korzystać z internetu na urządzeniach mobilnych czy też stacjonarnych, oglądać filmy wideo, myślę, że tego typu urządzenie jest w zupełności wystarczające. No i mogę Wam Mercusys MR70X na dzień dzisiejszy polecić. Z mojej strony to było już tyle. Jeżeli materiał Wam się podobał, był dla Was pomocny, to oczywiście jak zwykle proszę o subskrypcję kanału, o łapkę w górę. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!